Takiej imprezy jeszcze w Ełku nie było. Po raz pierwszy ełczanie mogli obserwować wyścigi smoczych łodzi. W szranki stanęło kilkanaście załóg ze szkół, urzędów i służb mundurowych. Takie wyścigi to nowy sposób władz powiatu na zainteresowanie ludzi sportami wodnymi.
Jeszcze smoczych łodzi nie było w Ełku, więc trzeba było zainteresować ludzi, że jest to przede wszystkim oczywiście świetna zabawa, ale bardzo wychowawczy temat, ponieważ drużynowe działanie to to, na co liczymy w ogóle w życiu i wynik smoczych łodzi zależy od składowej wysiłku poszczególnych zawodników.
Smocze łodzie jako drużynowy sport wodny pojawił się najpierw w południowej Azji. W skład załogi łodzi wchodzą wioślarze, sternik oraz bębniarz, który wybija na bębnie rytm wiosłowania, bo manewrowanie długą i niezbyt szeroką łodzią do łatwych nie należy. Przepłynięcie nią, tak jak w Ełku dwustu metrów, to nie gra w szachy, jak mówili strażacy, którzy wygrali rywalizację mundurowych, dwukrotnie pokonując osadę policji. Mundurowi ścigali się aż trzy razy. Pierwszy wyścig wygrali strażacy, drugi policjanci, a w trzecim, decydującym, znów lepsi byli pożarnicy.
Pływa się ciężko, ponieważ start jest e, dosyć jeszcze rytmiczny, natomiast każdy ma jakieś pewne opóźnienie z czasem i trudno później zachować rytm do samego końca. Ostatnie pięćdziesiąt metrów to jest bojaźń, że ktoś inny ciebie wiosłem nie trafi.
Policjantom do zwycięstwa zabrakło dosłownie pół metra. Im także siadła synchronizacja wiosłowania.
Nie można się bujać i równomiernie wkładać wiosła do wody, bo właśnie w tym trzecim wyścigu właśnie troszeczkę się poplątało nam trochę i, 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 i wyszło no niewiele, bo już dochodziliśmy do nich, bo start był oczywiście Straży Pożarnej lepszy, ale w połowie już żeśmy dochodzili, no ale później troszeczkę motorówka falę zrobiła przed samym startem.
Potem smoki we władanie objęli uczniowie ełckich szkół ponadgimnazjalnych. Najlepiej poradzili sobie reprezentanci zespołu szkół mechaniczno-elektrycznych, mimo że ich drużyna powstała dwa dni przed zawodami, a trenowali na łodzi tylko raz, chwilę przed startem. To oni pojadą na wyścigi na szczeblu wojewódzkim i powalczą o prawo do udziału w finale ogólnopolskim. Co jest kluczem do pływania na smoku?
Wytrzymałość i siła. Jest bardzo ciężko wiosłować na takiej łódce. Zwłaszcza, że jest dużo osób, dwadzieścia osób.
Chętnych do ścigania się nie brakowało. W kategorii Open wystartowało kilka załóg z urzędów i instytucji. Osada gospodarzy imprezy ze starostwa powiatowego zapowiedziała, że będzie gościnna.
Zachowamy się pewnie gościnnie, a więc damy wygrać innym, bo nie wypada, żeby gospodarze zwyciężali z gośćmi, ale tutaj chodzi przede wszystkim o zabawę i właśnie o ten zbiorowy wysiłek, więc w naszej drużynie będzie parytet kobiet, dlatego myślę, że dziewczyny dadzą z siebie wszystko, my je wesprzemy swoimi mięśniami i na pewno osiągniemy najwyższy wynik w dotychczasowym życiu.
I tak się stało. Wygrał Urząd Miasta przed starostwem i osadą Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji. Impreza na tyle się spodobała, że na pewno odbędzie się kolejna edycja tych wyścigów i łodzi ma być więcej.